Stella Tarakson, superbohater z antyku. Pod żaglami Jazona. Tim chciał tylko, by Jazon pomógł mu zbudować model tratwy. Kiedy jednak się okazało, że Zoe jest ranna, Jazon i jego łódź Argonauta musieli wyruszyć jej na ratunek. Poluzuj żagle, ziomku. Ten rejs to nie zabawa. Tim wciąż rozmyśla o tym, jak najszybciej pomóc Zoe. Nie dość, że czekają na nich człowiek z brązu i Forkidy. Muszą jeszcze poradzić sobie z torbą pełną wichrów. Tim skoczył po torbę, którą wskazał Jazon. Heros poszperał w niej i wyciągnął jakieś ścinki drewna, materiał i kawałek sznurka. Tim z zachwytem przyglądał się, jak w jego rękach powstawała mała, zgrabna łódka. Pracował szybko i pewnie. Niebawem skonstruował maszt i żagiel, a potem jednym ruchem właściwie połączył wszystkie elementy. Proszę, powiedział Jazon z uśmiechem, wręczając mu dokładną replikę łodzi Argonautów.